Cześć wszystkim, witam w kolejnym materiale na kanale TRUEBODYBUILDING. Dzięki, że jesteście, że oglądacie. Dziś omówimy kwestię środków, konkretnie środków oralnych w okresie budowania masy mięśniowej. Ogólnie nie jestem zwolennikiem środków oralnych, metylowanych podczas etapu budowania masy mięśniowej. Są pewne wyjątki, wyjątkowe sytuacje, aczkolwiek opowiem o nich później. Pierwsze, zacznijmy od tego, dlaczego nie jestem ich zwolennikiem. Przede wszystkim u dużej części osób środki te wpływają niekorzystnie na apetyt, blokują apetyt, blokują łaknienie, często powodują problemy z żołądkiem. Nie mówimy tu już o problemach z wątrobą, podwyższenie enzymów wątrobowych i tak dalej, bo to nie jest wcale tak duży problem i jak niektórzy sobie wyobrażają, ponieważ w medycynie te środki typu metanabol na przykład czy anadrol były stosowane miesiącami bez zbytniego impaktu na wątrobę, ale bardziej chodzi tu właśnie o aspekt żołądka, flory jelitowej, wpływ na to. Mogą powodować też właśnie refluks. Jeśli ktoś miał refluks, to wie, jaka to jest zmora. A od czego zależy tak naprawdę etap budowania masy mięśniowej nasz? Głównie od jedzenia, od przyjętych kalorii. Jeżeli nie możemy jeść, nie jesteśmy na plusie kalorycznym, nie zbudujemy mięśni, nieważne co byśmy przyjmowali, nieważne jak byśmy ciężko trenowali, ponieważ nie dostarczymy odpowiednich materiałów na budowę, tak? Więc to jest główny aspekt, dla którego środki oralne nie są przeze mnie polecane w okresie budowania masy mięśniowej. Drugi aspekt to taki, że co prawda środki oralne dają szybki i spektakularne efekty. Przyrosty siły są szybkie, często zależy od środków, aczkolwiek najczęściej jest to spowodowane kwestiami neurologicznymi, wpływem na układ nerwowy środków oralnych, który działa po prostu efektywniej. Dzięki temu możemy na przykład wykonać więcej powtórzeń danym ciężarem, czy użyć wyższego ciężaru do ćwiczenia, co oczywiście przekłada się jak najbardziej na hipertrofię.
Lub też po prostu przez retencję wody, tak, która spowoduje zmianę, że tak powiem, dźwigni na korzystniejsze i też spowoduje to przyrost siły i możliwość operowania większymi ciężarami. Aczkolwiek te efekty są chwilowe. Po zaprzestaniu stosowania wszystko wraca do poziomu wyjściowego. Tak samo przeważnie ta masa, którą zdobędziemy, wydaje się, że jesteśmy pełni nabici, że poziom tkanki tłuszczowej jest dalej niski, tak, czy taki sam, czy nawet niższy, ale to jest troszeczkę złudzenie, ponieważ środki takie jak na przykład anadrol, superdrol czy nawet metanabol powodują nie tylko retencję, na przykład superdrol nie powoduje retencji podskórnej wody, czy anadrol też nie u wszystkich lub nie w każdej sytuacji. Metanabol już tak, ale powoduje też retencję wewnątrzkomórkową, mięśniową, wewnątrzmięśniową. Nasze komórki mięśniowe po prostu pęcznieją od wody, tak, od substancji glikogenu i całego tego wypełnienia. Ponieważ orale mają taki właśnie wyjątkowy, wyjątkowy wpływ na zwiększanie objętości tych komórek środowiska ich wodnego. Także efekt też jest chwilowy i po odstawieniu wracamy w zasadzie do punktu wyjścia. Także to też <laughs> może powodować w jakimś stopniu depresję, tak? Raczej środki wszystkie oralne stosowałbym do pikowania pod zawody, jeżeli chodzi o takie mocne androgeny, które ciągną wodę, to do pikowania pod jakieś zawody siłowe. Jeżeli chodzi o suche środki typu oksandrolon, stanazol, halotesin, to halotesin też jak najbardziej w siłowych sportach, ale też świetnie nadaje się pod sporty właśnie sylwetkowe, takie środki w pikowaniu gdzieś tam pod zawody. Także też w redukcji takiej, jeżeli ktoś robi na plażę i często do mnie właśnie piszą moi klienci, czy na przykład może to dodać, może jakiś winstrol lub coś innego, to ja w 99% przypadkach nie zgadzam się na to i ponieważ jest to zupełnie niepotrzebne, tak? To jest tak, żeby już sylwetkę, którą mamy maksymalnie otłuszczoną, wydobyć z niej taką maksymalną głębię, ziarnistość mięśni, maksymalną separację, nie po to, żeby spalić tkankę tłuszczową. Także w takiej sytuacji jest to zupełnie niepotrzebne, zbędne i tylko dodatkowy impact zdrowotny na zdrowiu nam wprowadza tutaj niepotrzebnie. Kiedy użyć można orali i kiedy ja czasem używam, czy polecam gdzieś tam używać, to są okresy, jeżeli chodzi o okres budowania masy mięśniowej, to są okresy, w których trafiamy na zastój, ale na ewidentny zastój już spowodowany takim, że tak powiem, Nie za słabym treningiem, nie za małą ilością kalorii, nie też zepsutą wrażliwością insulinową, tylko taki progres, który już, taki zastój, który już po prostu stoimy i coś nam brakuje. Wtedy dołożenie kolejnej puli androgenów, tak powiedzmy z testosteronu czy z innych długich środków, iniekcyjnych, które stosujemy, nie spowoduje jakiegoś, jeżeli powiedzmy bierzemy gram testosteronu, a zwiększymy to na 1250, to owszem, coś tam będzie, coś tam może ruszy, ale będzie to bardzo niewielka, że tak powiem, różnica. A jeżeli już dodamy małą dawkę nawet środków oralnych, powiedzmy 30 mg metanabolu czy 50 mg anadrolu, już ta różnica może być ogromna. I już to nas może wypchnąć z tego zastoju i gdzieś tam popchnąć dalej, tak? Żeby jeszcze coś tam udało się zrobić. Ale to jest już zazwyczaj gdzieś w końcówce budowania masy mięśniowej, gdzie naprawdę już idzie nam ciężko i trzeba spełnić pewne warunki, musimy mieć dobrą wrażliwość insulinową, bo wiadomo, jeśli jest zła, to już nie ma sensu ciągnąć tego okresu masowego. Musimy mieć dobry apetyt. Temu też, jeżeli chodzi o w ogóle o dokładanie oralów, to polecam na masie mięśniowej dokładanie ich w wersji iniekcyjnej, ponieważ po prostu omijają żołądek. U niektórych i ta wersja iniekcyjna powoduje również problemy z apetytem, ale u większości osób jednak nie. Ale tak jak powiedziałem, jest to tak naprawdę jedyna sytuacja, gdzie ich zastosowanie ma jakiś sens. Zastosowanie ich, tak jak kiedyś to się mówiło, na kickstart cyklu jest według mnie bez sensu. Służą najlepiej służą, najlepiej sprawdzają się właśnie te środki takie mocne, oralne i właśnie w okresach zastoju, gdzie już naprawdę trafimy na konkretną ścianę i nie możemy jej przeskoczyć. Także tyle, krótki materiał, mam nadzieję, że pomocny, że się podobało. Teraz już głos jest dobry, <laughs> dźwięk będzie dobry, bo jest mikrofon. Wcześniej był problem na ostatnim nagraniu z mikrofonem w telefonie, ale właśnie jest zażegnany. Także dziękuję bardzo, do zobaczenia do następnego razu i piszcie, o czym chcecie posłuchać.